Towarzystwo dojechało do Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Już y, dawno temu chciałem odwiedzić to muzeum. Teraz się udało. Y, mam, odwiedzam muzeum razem z moim ukochanym towarzyszem podróży. Bilety już mamy. Zaraz wejdziemy sobie na teren, na teren wystaw, natomiast tutaj stoi lokomotywa i chciałem też Klaudii trochę o lokomotywie opowiedzieć, jak działała. No i teraz będziemy wchodzić na teren wystawowy Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Tu jest wejście. Budynek A, proszę Klaudia, otwieraj.
Mogę?
No tak, oczywiście, dawaj. Mocno, klamka na... Dlaczego się otwiera? <laughs> No mocno.
A!
Dobra. Chodź. Wow. Wow, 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 wow. No i to jest to. Czyli tu widzimy protoplastę naszego siedem T P. Vickers, dlatego nazywany to jako polski. Dużo bardzo ciekawych wozów. Tutaj jest samochód pancerny trzydziesty czwarty. Poznańczyk. Czyli ten, ten samochód brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej, tak? Znaczy, no to jest replika też, tak? I czołg Renault. Też ciekawostka. Tutaj cieka-, ciekawostka. Nasz T K S, czyli tak zwana tankietka, powrócił do Polski z Norwegii, gdzie używany był jako ciągnik rolniczy po wojnie.
I dwuosobową pięć kalibru siedem
Więc jest zachowany bardzo dobrze, odrestaurowany.
Inżynier Lloyd, który wizytował Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku.
Amerykańskie i angielskie czołgi. Willys. A tutaj ciekawostka T trzydzieści cztery i w ogóle ten film brał udział w filmie Czterech Pancernych. Wykorzystywano go podczas kręcenia, kręcenia różnych scen, które odbywały się w środku pojazdu, ponieważ jest powycinany. Nawet tutaj siedzi Grigori i widać Szarika. O. Jest Grigori, jest Szarik. A tutaj na górze wieżyczka. Przekrój przez wieżyczkę. Tu też kręcono wszystkie sceny, czy część scen z tego filmu. Nawet tam jest Olgierd. Zdjęcie Olgierda. Niesamowicie to wygląda.
Radziecki T siedemdziesiąt to był najliczniej produkowany czołg w drugiej wojnie światowej radziecki. A obok T trzydzieści cztery. No i tam dalej też są radzieckie wozy bojowe. To jest Su osiemdziesiąt pięć uzbrojony w działo osiemdziesięciopięciomilimetrowe. Niszczyciel czołgów. Jedyny tak zachowany na świecie egzemplarz. Właśnie tutaj w tym muzeum. I S dwa też działa. A tutaj Jagdpanzer Hetzer wybudowany na podstawie czeskiego czołgu. Też ciekawostka, też zawsze chciałem to zobaczyć na żywo. No i w końcu się udało. Jeszcze tylko pozostał mi do kolekcji, została mi Pantera i Tygrys. Tutaj na placu zgromadzono trochę nowsze uzbrojenie. A idziemy teraz do pawilonu C.
A jeszcze jest D.
No to jeszcze będzie D. C i D. Chodź. Tu już są troszeczkę nowsze czołgi. Układ warszawski rządzi.
Ijo, ijo jedzie, tak.
Ile ma ten żołnierz? Dwa lata?
Nie, jeszcze półtora nie ma.
Tutaj są wozy bojowe Układu Warszawskiego.
Który to oglądamy? Tutaj?
O, gazik U A Z, B T R, U P T
Doświadczone załogi przewoziły zamocowane na błotnikach drewniane belki, które w razie potrzeby podkładano pod gąsienice.
i pawilon D. Centurion. A tu są wozy dygnitarzy. To już amerykańskie wozy bojowe. Druga wojna światowa i po drugiej wojnie światowej. No tutaj nasz wysłużony Tarpan Honker.
Cink.